Zenciak sprawdził, czy Felipeza oszukuje widzów, jak i graczy jego serwera, przy czym go trochę odkleiło, a dodatkowo ludzie twierdzą, że Zenciak ukradł cały film i miniaturkę od Fomiego i opowiem wam o tym wszystkim dokładniej, ale to za moment. Uczeń po tym, jak nauczycielka zabrała mu Nintendo Switch, na którym grał podczas lekcji, zaatakował ją i skończyło się to tragicznie. Oficjalnie cała ekipa rapy po przerwie wróciła do wspólnego nagrywania. Multi stworzył swój własny serwer Minecraft YFL SMP, który wystartował, a w dodatku pokazali oni przypadkowo IP serwera. Kobieta z synem nie wychodziła z domu przez 3 lata. Nowy The Forest podbił internet, teraz jest najpopularniejszą grą. A ty teraz zostaw łapkę w górę, jak chcesz, żeby newsy wleciały szybciej, zostaw suba i wtedy będziesz totalnym szefem, no a więc opłaca się go kliknąć. I byłem chory, dlatego tak nie było długo filmów. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest serwer poolcraft.pl, który startuje już w ten piątek o godzinie 18. Na serwerze znajdziemy customowe bossy, customowe łowienie ryb, wojny gangów, jak i różnego typu skrzynki oraz o wiele więcej fajnych urozmaiceń. A to wszystko jest oparte na ciekawym trybie survival, którego zapewne jeszcze nigdy nie widziałeś. A więc bądź na starcie już w ten piątek o godzinie 18 i ciesz się rozgrywką. A zacznijmy sobie od fajnego i ciekawego newsa, a dokładniej Multi już od dłuższego czasu zapowiadał powrót do Minecrafta wraz z innymi twórcami, jak i swoją ekipą. No i jak dotąd wiedzieliśmy tylko tyle, że ma się to wydarzyć, ale nie wiadomo kiedy. Ale teraz zostało wszystko dopięte i parę dni temu dostaliśmy informację, kiedy będzie tego start. No a właśnie wczoraj miał miejsce start tego serwera i na samym live'ie Multiego w najlepszym momencie oglądało go prawie 30 tysięcy osób, czyli ilość, którą w Polsce jest trudno osiągnąć. I nastąpiło parę komplikacji przed oficjalnym startem, o którym zaraz wam opowiem, ale o samym serwerze wiadomo tyle, że jest on podzielony na gildię twórców, gra tam naprawdę dużo twórców i pewnie większość osób znacie, takich jak na przykład Mortalcio, Yoshi, no i wiele więcej, zresztą teraz całą listę macie na ekranie. Mnie to szczerze bardzo zaciekawiło i od samego początku myślałem o tym, czy to w ogóle wypali i szczerze wam powiem, że miło się zaskoczyłem, bo odbiór tego jest naprawdę dobry. Ale jeszcze przed startem nastąpiło naprawdę dużo komplikacji, jak już wspomniałem, no bo naprawdę były duże lagi, ale przede wszystkim IP serwera zostało zlikowane i to dwa razy. I nie wiadomo nawet, kto to zrobił, ale podobno raz zlikował to Franio, a raz chyba Ginol. Nie będę tutaj pokazywać tego IP, bo i tak ono już nie działa, więc chyba nie ma sensu, ale wyciekło. No i właśnie przez to start się opóźniał. Ale już potem wszystkim było dobrze i wszystko aktualnie idzie fajnie. No i teraz to na tyle tego newsa i lecimy do następnego. Naprawdę gigantycznie dużo czasu wiele osób czekało na nowego The Foresta, ponieważ ten pierwszy wyszedł już ponad 9 lat temu, czyli no bardzo dawno.
A teraz wyszła nowa wersja tej gry, a dokładniej Sons of the Forest. Totalnie odświeżona wersja tej gry i moim zdaniem naprawdę ciekawa, ale nie tylko moim zdaniem, bo miliony innych osób cały czas w to gra, bo ta gra naprawdę podbiła cały internet na całym świecie. Gdy spojrzymy sobie na wykres na Google Trends, to ujrzymy tam, jak diametralnie popularność tego wzrosła. I wydaje mi się, że nawet ta gra Hogwarts Legacy i tak przy nowym The Forestie nie ma żadnych szans. I szczerze se oglądałem jakieś klipy z tej gry i mi się bardzo podoba i sam na pewno sobie w to zagram. Bo jest to naprawdę ciekawe i pomimo, że wiadomo jest dużo błędów, jak to jest przy starcie każdej gry, no to i tak jest to fajnie zrobione. Na YouTubie zresztą większość kanałów gamingowych tylko o tym nagrywa, ale chociaż jest co oglądać, myślę, że fajnie, że w końcu każdy doczekał się premiery tej gry. No i teraz to na tyle tego newsa. A jeżeli teraz to widzisz, to w komentarzach napisz hashtag SMP, a przypnę ci serce i oczywiście masz szansę pojawić się w następnych newsach, tak jak te osoby, które aktualnie widzisz. No i z tego miejsca chciałbym pozdrowić generał, szef Ballas, nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, ale dzięki za wykupienie wspierania, a więc jeżeli też chcesz pozdrowienia, no to wystarczy kupić jakąś ofertę wspierania. Tak fajnie na pewno nie było w jednej ze szkół, gdzie to uczeń zaatakował nauczycielkę za to, że zabrała mu Nintendo, na którym grał podczas lekcji. I może wydawać się to w pewnym sensie śmieszne, że przez takie coś ją zaatakował, ale no nie jest to śmieszne, bo prawie ją zabił. Dokładnie 17-letni uczeń po tym, jak grał sobie na lekcji na Nintendo Switch, czyli tej konsoli takiej, nauczycielka po prostu mu to zabrała z jasnego powodu, a on ją przewrócił, po czym zaczął ją bić. I nie chciał przestać jej bić. I naprawdę brzmi to fatalnie, bo też fatalnie było z nauczycielką po tym zdarzeniu, ponieważ prawie ona zginęła. Ale no było to szokujące zdarzenie i nie wiem, co on miał w głowie, ale na pewno nie miał wszystkiego dobrze, bo to już akurat mocna przesada. To na tyle tego newsa, a teraz szybka ciekawostka od Kubikso.
A dzisiejszą ciekawostką jest ciekawy tweet Friza, w którym napisał o pomyśle, że jak jakiś uczestnik odpada z Twoje 5 minut w Hiszpanii, to kupuje mu bilet z Krakowa do Hiszpanii i ma 3 dni, żeby zdążyć na samolot. Czyli dotrzeć do Krakowa bez kasy i z kamerką GoPro, by to wszystko nagrać. Jeżeli komuś by się to udało, to wraca do programu. Finalnie nie zostało to wprowadzone, jak sam Friz napisał, z powodu niebezpieczeństwa, ale co jak co, na pewno byłoby to ciekawe do obejrzenia i uważam, że mogłoby to być naprawdę mocne.
Wypowiedź Kapiego o anarchii jest naprawdę ciekawa, bo w końcu ktoś opisał to, jak na serio to wygląda. Ale jak zaraz zobaczycie, no jest to prawda.
Co się dzieje z anarchią? Jest ona i jej nie ma. Nie wiem. No, coś się dzieje chyba. <laughs>
No a więc powiedział, że jest ona i jej nie ma, więc no w sumie nie jest totalnie aktywna. Nawet Fuzi w swoim filmie mówił, że nikt tam prawie nie gra, bo większości już się nie chce. Kapi też prawdopodobnie już tam za często nie gra, jak ma takie zdanie na ten temat. Ale ja się w 100% z nim zgadzam, bo została ona, można powiedzieć, no tak zakopana. No i o anarchii też już nie będzie żadnych update'ów prawdopodobnie, chyba że ogłoszą jej koniec, czy nie wiem, nowy początek. Może wtedy coś będzie, no ale jak na razie to nie, no ale jak będzie, to was o tym powiadomię. To, co ostatnio się wydarzyło, było naprawdę mocne, bo dokładnie wczoraj dość popularnym tematem stała się kobieta z synem, którzy nie wychodzili z domu przez 3 lata. Wszystko dlatego, że matka chciała obronić syna przed wirusem, który wtedy był popularny, wiadomo jaki. Na początku 2020 roku zabarykadowała się ona wraz z synem w swoim mieszkaniu i od tamtego czasu do dnia wczorajszego nie wychodziła z tego domu. Z tego co media podają, była ona przerażona, przez co nie wpuszczała tam nawet swojego męża, a jej mąż swoją drogą cały czas dawał jej pod drzwi jedzenie, przez co mogli oni w miarę normalnie żyć, bo normalnie no to nie. Mamy zdjęcia, jak to mieszkanie wygląda po tych 3 latach, totalnie niesprzątania w nim, no i tylko zbierania jedzenia i tym podobne. No mnie to już chyba nic nie zdziwi po tak mocnej sytuacji, no bo jednak przez 3 lata nie mieć kontaktu z żadną cywilizacją i ani razu nie ujrzeć światła dziennego, no to jest mocne. Ale z tego co wiadomo, kobieta jest aktualnie w szpitalu i chyba jest z nią wszystko dobrze, ale było to na pewno trudne i faktycznie były to czasy, że ludzie bali się wychodzić z domu. Ostatnio Tobiasz potwierdził, że z ekipą Rapy jest wszystko dobrze, a całe JJSMP zmienia się w rapy.pl. No i to już wszystko się wydarzyło i o tym wszystkim już wam opowiedziałem. Ale dużo osób czekało w końcu na to, jak cała ekipa Rapy będzie znów ze sobą grała. No i trochę musieliśmy poczekać, jednak już parę dni temu odbył się live na kanale Tobiasza, gdzie to wszyscy razem grali sobie w Bedwarsy, ale takie inne, bo Bedwarsy Lifestyle, czyli takie, których naprawdę w Polsce nigdy nie było i można powiedzieć, że są to pierwsze Bedwarsy takie w Polsce. Dokładnie nie wiem, czym się różnią normalne Bedwarsy od tych na serwerze Tobiasza, ale może zapewniają ciekawszą rozgrywkę. No i pewnie wiele osób jest z tego zadowolonych i w sumie jest to naprawdę fajna informacja. Zenciaka trochę odkleiło i mówię trochę, ponieważ myślę, że nie była to aż tak mocna odklejka jak na dzisiejsze czasy. Bo jakiś czas temu, gdy ktoś ukradł film albo miniaturkę, no to była to mocna drama, mocna odklejka, szczególnie gdy nie dał o tym żadnego znaka, na przykład w opisie albo mówiąc o tym filmie. No bo właśnie, no nie dał w tym przypadku, co jest naprawdę słabe. I parę osób podesłało mi to na Discordzie, przez co obejrzałem cały film i na pewno cały rodzaj jest podobny, ale czy na przykład jest to 1 do 1 zrobione, to na pewno nie. Jednak z miniaturką jest już inaczej, bo widać, że była ona robiona tak jakby na szablonie, czyli na podstawie miniaturki Fomiego, ale dużo osób pisało mi, że taką samą widzieli już u innych twórców. Co mnie też zaciekawiło i postanowiłem poszukać na polskim YouTubie, jak i zagranicznym. Ale no podobnej miniaturki u nikogo nie zobaczyłem, co mnie też zdziwiło, ale pewnie i tak Fomi wziął sobie pomysł na tą miniaturkę też od kogoś innego, a więc faktycznie Zenciaka może trochę odkleiło. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, ale w dzisiejszych czasach chyba już nawet nie warto więcej o tym mówić, bo ludzie to już biorą za normalne. Ale dodatkowo Zenciak sprawdził, czy Felipeza oszukuje swoich widzów albo oszukał swoich widzów. Oczywiście na serwerze NanoMC a dokładniej na trybie Cash SMP, który polega na tym, że w skrócie możecie sobie wykopać prawdziwe pieniądze, które potem normalnie można wypłacić. Generalnie ten tryb też został zamknięty, ale to za chwilę wam o tym opowiem, bo jest to śmieszne w sumie. No i może wydawać się to proste i łatwe i fajne, jednak nie do końca jest to legalne. Ale nie będę tutaj o tym mówił, bo nie w każdym przypadku jest to nielegalne, bo wiem, że da się tak zrobić, że może być to normalnie legalne. I już jakiś czas temu dexsi w pewien sposób opisał ten serwer jako oszukiwanie dzieci i czy faktycznie tak jest? No generalnie z filmu Zenciaka wynika tyle, że nie jest to scam i normalnie wszystko można sobie wypłacać, normalnie wszystko jest zrobione tak jak podają, ale na przykład był problem przy zakupie Brasza, bo na przykład zakupił, a nie dostał go od razu na serwerze i musiał się upominać na ticketach. Czyli podstawowe błędy, które chyba powinien robić automat, nie wiem, nie znam się na serwerach zbytnio, ale opinie co do tego trybu też są podzielone i pomimo tego, że dużo osób w to gra i dużo osób twierdzi też, że zostali oszukani. No i w ten sam dzień, gdy wydałem ostatni film, dostaliśmy informację na Discordzie, że ten tryb zostanie w niedzielę usunięty z serwera. I już on nie istnieje i w sumie od tamtego czasu wszystko powinno zostać wypłacone, a czy faktycznie zostało, to raczej się nie dowiemy, ale z opinii pewnych osób wiem, że wszystko zostało zrobione dobrze. Oczywiście z opinii tylko kilku osób, może było tak w każdym przypadku. Nie mamy powodu też, dla którego oni usunęli ten tryb i mogło być ich naprawdę dużo, bo na przykład mogło się to nie opłacać, może już prawo na to nie zezwala. No nie wiem, ale na pewno bez powodu to się nie stało. Ale podsumowując, w samym filmie go trochę odkleiło, bo niekoniecznie dawał on prawdziwą recenzję, bo zawsze mówił, że na jego serwerze jest to lepsze, albo cały czas porównywał do swojego serwera. Sam mówił, że to będzie na tym polegało, ale myślę, że to nie jest taka prawdziwa recenzja, przez to, że cały czas to porównywał. No, nie można tak robić. Jak oceniasz jeden serwer, to oceniasz jeden serwer i patrzysz, czy on jest legitny, a nie porównujesz go jeszcze do swojego, no bo wtedy zawsze będzie twój lepszy, bo to jest twój. A teraz to na tyle w dzisiejszych newsach, ja lecę. Nira. Ledwo przeżyłem nagrywając ten film i moje gardło też, więc dzięki za oglądanie, jeżeli teraz to słyszysz. Nira, nira, nira.